Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Kto tu się wita? <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witamy wszystkim. Cześć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Fajnie. Kolejny dzień, dni lecą błyskawicznie, bardzo dużo się dzieje. Powiem Wam taką rzecz. Wczoraj ukradli nam płytki chodnikowe sprzed Francis. Podjechał gość vanem, zaparkował sobie, wiecie, tak, tuż niedaleko bramki naszej. Postał chwilę, wykopał 3 płytki sobie chodnikowe, zapakował je do auta, odjechał i została dziura. No i myślę sobie o tym, wczoraj akurat ja podjechałam autem i Marysia Borowska-Beszta mówi do mnie: słuchaj, no taka sytuacja się zadziała, że w ogóle nikt by nie pomyślał, że sobie facet zaparkował vanem po to, żeby przyjść ukraść płytki chodnikowe, nie? I mamy teraz taką dziurę w chodniku przy ulicy, wiecie. I tak mnie to wczoraj trawiło i tak męczyło. Jeszcze potem wieczorem siedziałam z Krzysiem i mówię do Krzysia, no nie mogę przeżyć, no. Jak tak można? Wiecie, ale takie te płytki są stare, nie? <laughs> Wiecie, no nie wiem. No ale widać jakoś rozmiarem może komuś pasowały albo coś.
I dzisiaj rano obudziłam się i taka myśl przyszła do mnie, że jaka jest twoja hojność? Nie? Jaka jest twoja hojność? Czy będziesz chodzić i przeżywać minutami, godzinami, a może dniami taką sytuację, która się po prostu zadziała, bo złodziej przychodzi kraść, rabować nas. On przychodzi po to, żeby nam coś wydrzeć, nie? I czasami niestety udaje mu się to zrobić, ponieważ brak nam jest takiej czujności. Więc jaka jest moja hojność? Czy ja mam w sobie hojność, nie? Czy dla Boga, dla Królestwa Bożego, dla tych wszystkich rzeczywistości, czy ten brak hojności mojej nie powoduje, że zły ma przystęp do mnie? I widzicie, przyszła mi taka myśl, że jeżeli ja będę się przejmować, to tym, że się przejmuję, tym, że się złoszczę, tym, że przeżywam, to tym daję dostęp złemu do siebie. To powoduje, że dzieje się jakby na opak tego, co ja bym chciała, żeby się działo. Więc kiedy próbuję coś wydrzeć, kiedy próbuję jakby, wiecie, no Bóg pozwolił na to. Nikt nie nadszedł. Gdyby Bóg nie pozwolił na to, to ktoś mógł podejść i powiedzieć, co ty robisz, tak? Że Bóg by sprawił, żeby te rzeczy się układały, ale nie. I tutaj jest tak, że ja zobaczyłam, że jest ważne przyjmowanie tej takiej woli Bożej w temacie hojności we wszystkim, nie? Jeżeli potrzebował, to niech przyjedzie 3 następne weźmie, nie? I tak myślę sobie o tym, że Ewangelia jest taką czasami, życie Ewangelią jest czasami trudne, nie dlatego, że to jest trudne, ale jest to trudne z tego powodu, że złapać taki moment w sobie i złapać to, żeby nie przeżywać i żeby nie dawać przez to przeżywanie, przez taką wewnętrzną złość dostępu do siebie. Nie pozwolić, by zły nas łupił, nie? Że nie ma problemu, kupimy 3 płytki, zamontujemy je tam i po prostu i będzie, tak? I nie będziemy przeżywać. Nie? Ciężko mi było z tego tematu wyjść, ciężko było mi te myśli porzucić. <laughs> Kasia ma jakieś pokrętne myśli. Kasia, ty widzę, poszłaś jeszcze dalej. Bo Kasia napisała, a może po prostu odkrył coś, co jest pod spodem, trzeba sprawdzić. Ukryty skarb templariuszy. Tak? Więc myślę, że Bóg do nas mówi. Bóg mówi przez różne zdarzenia. Bóg mówi, że jeżeli bardziej dbasz o to, co jest zewnętrzne, o to, co jest takie właśnie, co jest płytką chodnikową w twoim życiu, czyli czymś, po czym chodzisz wygodnie, to jeżeli tym się przejmujesz, to to daje dostęp złemu. On szuka dostępu do nas, dostępu do naszej hojności, więc myślisz sobie, Dobrze, tutaj nie dam, bo muszę coś zrobić, nie wiem, wykładzinę w domu wymienić, więc no tu muszę przyoszczędzić, więc nie będę hojny, nie? Tutaj coś robię, więc już nie będę hojny dla Królestwa Bożego. My bardzo chętnie wycofujemy się do takiego miejsca i do takiego momentu, w którym nie musimy pewnych rzeczy robić, nie mamy o to starania, nie angażujemy się w to bardzo, kochamy za to nieróbstwo, kochamy za to właśnie, kochamy to wszystko, co daje nam taki komfort nic nie robienia. Okazuje się, że ten komfort nic nie robienia to już jest rozpoczęta budowla działania złego w naszym życiu, która będzie nas prowadziła znowu do momentu, w którym Bóg musi nas doprowadzić do jakiegoś kryzysu, żebyśmy się znowu zawrócili. Więc jaka myśl dzisiaj? Wiem, że naplątałam, już nagadałam w prawo i w lewo, ale że nie dawaj dostępu złemu do siebie przez lenistwo, przez brak hojności, przez pielęgnowanie złych myśli, tak? Bo on chce budować taką świątynię w nas nieróbstwa, niedbania o królestwo, szukania takich usprawiedliwień. I chciałabym, żeby każdy dzisiaj z nas spojrzał, co jest usprawiedliwieniem dla mnie, żeby nic nie robić, za czym ja się chowam, żeby nic nie robić, żeby się wałkonić, żeby po prostu przefiurdaczyć ten czas w swoim życiu, nie? Co jest takim pretekstem dla ciebie? Co jest taką ucieczką? Więc czy jesteś hojny dla Boga nadal? Czy jesteś dla Boga hojny? Swoim czasem, swoją pracą, pomysłami, zaangażowaniem, nie? Czy jednak już jesteś schowany za tym, że dziecko ma katar, że wykładzinę musisz położyć, że czy już twoja taka gorliwość nie osłabła? Bóg szuka ludzi gorliwych, Bóg szuka ludzi szczerych i ich życie będzie toczyło się wielką hojnością. Więc jeżeli my mamy hojność swoich myśli, czasu, hojność tego, żeby nie przejmować się tym, że zostaliśmy okradzeni, ale radować się tym, co nam pozostało. Jeżeli mamy taką hojność w sobie, Bóg nie poskąpi nam hojności. I ja dzisiaj szykowałam się, wstałam specjalnie wcześniej rano, ponieważ szykowałam się do spotkania dla rodziców, które dzisiaj mamy, na które w ogóle serdecznie zapraszam. I myślę sobie o tym, że jeżeli my poznamy Boga i poznamy Jego sposoby działania, nie mamy wtedy problemu z tym, żeby wiedzieć, jak działać z dziećmi, jak je wychowywać, jak komunikować się w małżeństwie, jak podchodzić do tych wszystkich tematów, które są strategicznie ważne w naszym życiu. Więc zachęcam Was serdecznie do tego dzisiejszego spotkania i zachęcam Was do tego, by być hojnymi i by wyjść za swoje barykady. Dzisiaj rozwalamy barykady A to, co zwróciło moją uwagę, że te barykady są i że się budują, to były ukradzione wczoraj 3 płytki chodnikowe, więc życzę Wam dobrego dnia, rozwalajcie barykady, wychodźcie, budujcie królestwo, podnoście troskę o Królestwo Boże. A i dzisiaj jest najot i zachęcam Was, wsiadajcie w samochody i przyjeżdżajcie, bądźcie na miejscu, ponieważ nurzanie się w tej atmosferze osobiście jest strasznie ważne. Jest bardzo istotne, by chłonąć tego Ducha Bożego, będąc na miejscu. Jeżeli ty pójdziesz krok do Boga, On do ciebie pobiegnie. Pamiętajcie, więc hojnie, hojnie, hojnie do życia, do Boga, do świata, hojnie. Dobrego dnia, kochani. Pa, pa. Lecę na Francis już.